Modelarskie Kowadło, witam w recenzji modelu TL-800 z serii Gundam firmy Meng, dokładnie rzecz ujmując, chyba jakiś pododdział, szczerze mówiąc. Tak mi się wydaje, Meng Shan, skala jednak po przemyśleniu uważam, jest to 1 do 35 z uwagi na figurkę. Co prawda na stronie AliExpress, skąd model sobie ściągnąłem, podawali 1 do 144, ale no figurka no nie pasuje na 1 do 144. Może zacznę od kalkomanii, dość nietypowo. Kalkomanie są fajne, tylko mają ten minus, że bardzo szybko odejdą od papierka transportowego i jak przylgną, to w większości przypadków po prostu nie ma opcji, żeby je przesunąć, przybierają na amen, stąd kilka kalkomanii stoi krzywo. Duży plus jest taki, że nie ma w zasadzie narzuconego schematu malowania, można sobie wybrać kolorystycznie dowolny. No ja stwierdziłem, że niebiesko-czarny, konkretnie Star Blue i Smoke Black, fantastycznie się ze sobą łączy, no i naprawdę jestem zadowolony z malarskiego przynajmniej efektu. Żółty kabelek jest częścią zestawu. Składalność, bo to pewnie większość osób interesuje, naprawdę, naprawdę bardzo dobra. Większość części w zasadzie wchodzi ze sobą na klik. Nie trzeba niemal praktycznie używać kleju. Kabina jest otwierana. Długi moment wahałem się, czy dodawać, czy nie dodawać kierowniczkę pojazdu, no bo to jest najsłabsza część zestawu, ale z uwagi na to, iż byłaby dziura w fotelu, to ją dodałem. Można powiedzieć, że to jest jakiś robot android siedzący w środku i wykonujący pracę. W środku jest również kalkomania pokazująca kokpit, że tak powiem, przyrządy. No i mamy też lusterka wsteczne. Tu zdecydowałem się wyjątkowo na dodanie naklejek. Moim zdaniem stosunek ceny do jakości jest wybitny. Model można z przesyłką dorwać nawet za mniej niż 40 zł. Bardzo fajna rzecz. Ramiona, nogi są ruchome. Tutaj są w takiej, a nie innej pozycji ustawione, bo tak postanowiłem. No i jeżeli podobał Wam się ten filmik, serdecznie zapraszam do lajka. Jak jesteście nowi, też do suba. Mnie pomaga to rozwijać kanał. No i też możecie znaleźć moje inne media społecznościowe pod zbiorczą nazwą Modelarskie Kowadło. Pozdrawiam, dzięki, trzymajcie się, cześć.